dwudziesty piąty dzień kwietnia, a dokładnie jedenaście miesięcy po tym, jak Śląsk w Częstochowie świętował wicemistrzostwo Polski. Jak będzie dzisiaj? Miejmy nadzieję, że Śląsk wygra i wydostanie się ze strefy spadkowej. Ze mną Adam Mokrzycki, komentator dzisiejszego meczu. Jakie przewidywania, Adam? Jaki wynik, kto strzeli?
Trudny mecz, ciężko wytypować dokładny wynik, no ale miejmy nadzieję, że Śląsk Wrocław pokaże się z dobrej strony, zaprezentuje dobrą piłkę jak w Krakowie i wywiezie do Wrocławia trzy punkty. Obojętnie kto strzeli, ważne, żeby te trzy punkty zawitały do Wrocławia.
Posililiśmy się pizzą, dojechaliśmy już na stadion Jana Limanowskiego sześćdziesiąt trzy, odbieramy akredytację i wchodzimy na, na murawę, żeby rozłożyć już sobie sprzęt i przygotować się do meczu. Jak możecie zauważyć, w Częstochowie obecny również trener Jacek Magiera. Wybrzmiał pierwszy gwizdek i zaczynamy spotkanie.
Przed chwilą Artis cieszył się z gola, którego anulował. A już dosłownie dwie minuty, minutę później dwa do zera dla Rakowa, niestety. No nie tak wyobrażali sobie raczej ten mecz kibice Śląska. Do przerwy dwa do zera dla Rakowa. No nie układa się ta gra po myśli piłkarzy Śląska, ale jest jeszcze drugie czterdzieści pięć minut, w którym miejmy nadzieję będzie lepsze i Śląsk no chociaż strzeli te dwa gole, żeby wywieźć z Częstochowy w arcyważny punkt.
Na trybunach doping niesie się, choć my wznosimy zawsze głośno cię wspieramy. W Śląsku nigdy nie poddawaj się.
trzy do zera. Jonathan Brunes strzelcem gola. No i już pogrzebane szanse Śląska na jakikolwiek punkt w Częstochowie. W międzyczasie, gdy trwa jeszcze mecz Śląska z Rakowem, koszykarze skończyli swoje spotkanie z Anwilem Włocławkiem Świętą Wojnę, którą niestety również przegrali, to dość, dość pokaźnie niestety, dwudziestoma siedmioma punktami.
Wielki Śląsk Wrocław! Sialalalalala, Wielki Śląsk Wrocław! Sialalalalala, Wielki Śląsk Wrocław! Sialalalalala, Wielki Śląsk Wrocław! Au!
Ostatni gwizdek Bartosza Frankowskiego. trzy do zera Śląsk przegrywa w Częstochowie i utrudnia sobie drogę do utrzymania.
Mówię, my wiemy, jaka była sytuacja przed, przed początkiem tej drugiej rundy. Pany, wróciliśmy, kur... Jesteśmy cały czas w grze. My, ta drużyna, tak wszystko, naprawdę, ale zostawimy wszystko i ja się nie zgadzam z słowami, że my spadniemy, bo my naprawdę walczymy o to, kur... by się utrzymać.
O Śląsku jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! O Śląsku jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! O Śląsku jesteśmy z wami!
Jesteśmy po meczu przegranym przez Śląsk trzy do zera. Franek, jakieś podsumowanie, opinia o meczu?
No, myślę, że Śląsk nie grał tak źle w pierwszej połowie zwłaszcza. Jednakże Raków potrafił wykorzystać swoje szanse. No i Śląsk nie może teraz tylko ładnie grać, grać musi przede wszystkim skutecznie, tak jak pokazuje to chociażby rywal Śląska, czyli Zagłębie. Trzeba przede wszystkim punktować, bo tylko w taki sposób można utrzymać się w Ekstraklasie.
Jako taki kibic Rakowa, ale patrząc też tak neutralnie, wierzysz, że się wierzysz, liczysz może na to albo oceniasz szansę Śląska Wrocław, że uda im się jednak pozostać w Ekstraklasie?
Myślę, że z taką formą możliwe. Wygrali z Lechem, więc myślę, że akurat nam nie urwali punktów, ale innym myślę, że na spokojnie.
Zasłużyliśmy na więcej, ale też yy, nie da się wygrać meczów, wygrywać meczów, jeżeli tracimy tak łatwo gol.
A nie masz wrażenia, że właśnie tak jak na złość, że jak wam zaczynało iść, w końcu zaczynały się tworzyć jakieś akcje, to właśnie wtedy nagle dostawaliście takie przysłowiowe gongi, czy to nie podcinało wam skrzydeł trochę w tym spotkaniu?
Na pewno, na pewno podcinało, ale aczkolwiek mogliśmy tego uniknąć. Tak jak mówię, no strzeliliśmy bramkę na jeden jeden, yy, nieuznaną, ale to gdzieś tam może nas zdekoncentrowało i od razu dostaliśmy bramkę na dwa zero i na pewno trudniej się gra, jeżeli, jeżeli musimy gonić wynik yy, dwa zero niż jeden zero.
Druga na zegarkach, dojechaliśmy do Wrocławia. No i co, no niestety bez punktów, ale wierzymy dalej i widzimy się w sobotę na derbach, bo zwyciężają tylko tacy, którzy nie tracą wiary.